Hej, hej, dzisiaj mam dla Ciebie taki bardzo mądry cytat, który powinien Ci włączyć dużo refleksji i odniosę się też do niego. Czyli im dłużej jedziesz w złym kierunku, tym większą cenę zapłacisz za podróż powrotną. Dlaczego Ci to mówię? Jak się ma to do życia bardziej? Jak to ma się do naszego świadomego budowania życia? Za chwileczkę o tym, ale najpierw, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zapraszam Cię do subskrypcji i jeżeli mnie nie znasz, to warto, żeby przegrzebać tutaj wszystkie treści, dlatego że dużo tutaj jest treści takich, które są o tym, w jaki sposób budować życie bardziej, siebie bardziej, i na wszystko, co jest związane ze świadomym kształtowaniem swojego życia. Więc przechodząc do meritum, jeżeli długo jedziesz, im dłużej jedziesz w niewłaściwym kierunku, tym więcej zapłacisz za podróż powrotną. Co to oznacza? Popatrz, jak to jest. My bardzo często w życiu nie wybieramy tych dróg, które prowadzą nas do naszego celu, tylko wybieramy łatwiejsze drogi. I wyobraź sobie, to jest tak, jakbyś była, jakbyś był w jakimś miejscu, gdzie jest wytyczona ścieżka, wszyscy nią chodzą, wszyscy dreptają. I co my zazwyczaj robimy? Dreptamy tą wydeptaną ścieżką, no bo jest po prostu łatwiej. Ale teraz gdzieś tu z lewej, tu jakieś chaszcze, tu jakieś błoto, tu jakieś mielizny, tutaj nie wiadomo co, nie wiadomo co prowadzi, gdzie, a być może jakieś dziury, być może jakieś niebezpieczeństwa, być może jakieś niewiadome. I trzeba włożyć wysiłek, żeby albo tam zbudować tą drogę, wydeptać, albo po prostu przedrzeć się przez jakieś mniej bezpieczne tereny. Natomiast jeżeli to jest tak, że przed sobą ta droga, którą ty drepczesz, bo ona jest wydeptana, to ona nie prowadzi do tego twojego życia bardziej, ona nie prowadzi do twojego celu, ona po prostu jest łatwą, wydeptaną drogą, czyli prowadzi przez twoje nawyki, przez twoją codzienność, przez łatwe decyzje, ale twój cel jest tam. To jest tak, jakbyś tam widziała, tam widział ten twój wymarzony dom, wymarzone miejsce, wymarzone przestrzeń, wymarzone życie. Ale tu jest wydeptana droga i ty tak drepczesz w tym wydeptanym kierunku, zapominając, że tam jest to twoje wymarzone życie. I jak daleko odejdziesz od tego wymarzonego życia, no to później powrót zajmie ci jeszcze więcej czasu. I to jest odniesienie do tego, że my po pierwsze musimy bardzo być świadomi tego, czego chcemy. Bardzo wiele ludzi nie wie, czego chce w życiu. Czyli tak niby wiemy, ale jakby tak to doprecyzować, to niekoniecznie. Bardzo często to, co nam się wydaje, że jest naszym wyborem, że tego chcemy, to jest wybór tego, jak nas kształtują mass media, jak nas kształtuje otoczenie, jak nas kształtuje to wszystko, co się dzieje wokół nas, a niekoniecznie coś, czego my faktycznie chcemy. I po czym to wiemy później, że jak osiągniemy to coś, co nam się wydawało, że jest takim naszym wymarzonym celem, to potem się okazuje, że to wcale nie było tym naszym wymarzonym celem, że to wcale nie było czymś, co sprawia, że czujemy się szczęśliwi. Nie? Inny taki fajny cytat, który ostatnio widziałam. Pytanie jest proste. Jesteś szczęśliwa czy nie? <laughs> Bardzo fajne. No bo to jest takie zero-jedynkowe, no to jesteś czy nie jesteś, nie? I nie ma się nad czym zastanawiać, jeżeli nie jesteś, no to trzeba coś zmienić. I teraz Jeżeli nie masz dobrze doprecyzowanego tego, dokąd idziesz, czego chcesz, to ty nie wiesz, czy droga, którą podążasz, oddala cię od twojego celu, czy cię przybliża. Ty nie wiesz, czy idziesz we właściwym kierunku, czy nie idziesz, dlatego że po prostu idziesz. Jesteś w ruchu, przebierasz nogami i to jest absolutnie klątwa bardzo wielu osób. Czyli chcemy być w ruchu, chcemy być po prostu robić coś i jesteśmy tak zajęci, że to potem się okazuje, że biegamy z pustymi taczkami. Czyli pierwsza podstawowa rzecz do twojego życia bardziej to jest ustalić, jaki ma być ten twój punkt docelowy. Gdzie jest to miejsce, do którego dążysz? A jak określisz, tak, na ile faktycznie jesteś świadoma, jesteś świadomy, że to jest miejsce, w którym faktycznie chcesz być, nie? Czyli pierwsze to, żeby wiedzieć, a drugie, to jak już wiesz, dokąd dążysz, to nauczenie się zadawania sobie zawsze, za każdym razem pytaniem. Nie co będzie najłatwiejsze do zrobienia, tylko czy to mnie prowadzi do mojego celu, czy to mnie oddala, czy to mnie przybliża, czy mnie to oddala, czy to mnie przybliża, czy to mnie oddala. I zwróć uwagę, że ja często zadaję na tym kanale to pytanie, nie? I często mówię o tym wskaźniku, bo on jest bardzo uniwersalny i on jest bardzo prawdziwy. To jest pytanie, które musisz się nauczyć sobie zadawać. Czy to mnie przybliża, czy mnie to oddala. Nie czy mi się chce, czy mi się nie chce, bo my sobie zadajemy głupie pytania i potem mamy dlatego takie życia byle jakie. Bo my sobie zadajemy, czy mi się chce to teraz zrobić, czy ja mam na to ochotę, co ja czuję, czy ja się boję, czy ja się nie boję. Oh my goodness, to są zupełnie nas nauczono zadawania sobie takich pytań, ale to są zupełnie, zupełnie bez sensu pytania, bo one nam przekierowują uwagę na coś innego. Nasza uwaga powinna być skupiona na tym, żeby dreptać w tym kierunku, gdzie na końcu tej drogi mamy nasze życie bardziej. Natomiast to, jakie jest to życie bardziej, powinno być dyktowane serduchem, a nie presją otoczenia. I to jest ta umiejętność zbudowania siebie na poziomie tego, żeby przestać spełniać oczekiwania innych, przestać się zastanawiać, czy to się komuś spodoba, czy się to nie spodoba, tylko nauczyć się pytać siebie, czy to jest zgodne z tym, czy to ze mną rezonuje, czy ja tego chcę, czy to mi daje szczęście, czy ja faktycznie idę we właściwym kierunku. I to, co jest też bardzo ważne, to ta droga bardzo często, ta właściwa droga nie jest łatwa dla niektórych osób, bo trzeba się pogodzić z tym, że ileś osób odpadnie z naszego otoczenia. Bo jeżeli my chcemy w swojej asertywności nie narzucać innym, jak inni mają żyć, bo nie lubimy i nie chcemy, żeby ktoś narzucał nam, jak my mamy żyć, no to musimy się pogodzić z tym, że na różnych etapach ktoś powie, ale to nie jest mój pomysł na mnie, to jest twój pomysł na siebie, to nie jest mój pomysł na mnie. I to nie chodzi o to, żeby komuś mówić, aby ty jesteś głupia taka, czy głupi taki, siaki, owaki, bo masz inny pomysł. Każdy ma swój i to jest fajne.
Jak będąc osobą asertywną, my akceptujemy to, że ktoś ma inny pomysł na życie niż my. Powinniśmy to akceptować, dlatego że to jest asertywność. Jeżeli ktoś nie akceptuje i chce narzucić innym, no to to jest agresja. Czyli my możemy mówić o tym, co jest dla nas ważne, możemy pokazywać argumenty, dlaczego uważamy, że to jest ważne, bo być może ta osoba też zaskoczy w takim rozumieniu, że będzie miała taki efekt, ty, to jest faktycznie mądre, to jest fajne, rezonuje to ze mną, to ja też chcę. Ale nie na poziomie narzucania, nie na poziomie szantażowania emocjonalnego czy jakiegokolwiek innego, nie na poziomie presji, nie na poziomie takich rzeczy, które później powodują, że wchodzimy w agresję. I to jest jeden też z takich elementów, który jest bardzo ważny w takiej umiejętności budowania siebie na poziomie dojrzałości, że jesteśmy dojrzali, a nie na poziomie dziecka albo rodzica funkcjonujemy z analizy transakcyjnej, funkcjonujemy ze światem, tylko funkcjonujemy na poziomie takiej dorosłości mentalnej, nie peselowej, mentalnej. To jest to, że pozwalamy innym odchodzić, pozwalamy innym żyć swoim życiem, nie lgniemy, nie obrażamy się na nikogo, nie żałujemy, tylko cieszymy się tym, co mieliśmy na przykład wspólnego i idziemy dalej w ufności, że to jest dla nas dobre i że to dla tamtej osoby jest dobre. To widać nieraz, jak ludzie nie potrafią się ze sobą rozstawać, to widać przy rozwodach, przy takich rozwodach formalnych lub nieformalnych, jak nagle zaczynają się batalie, szantaże, nastawienie dzieci, otoczenia, bo ktoś jest zły, bo zdradził, bo odszedł, bo coś tam. Jasne, że zdrada jest w ogóle jakby czymś, co nie powinno mieć miejsca, bo dobrze by było najpierw odejść, a dopiero gdzieś się z kimś innym wiązać, albo no ale wiadomo, że to w idealnym świecie takie rzeczy tylko istnieją, a w normalnym to bywa różnie. Natomiast to jest kwestia naszej akceptacji. Czy ja akceptuję fakt, że ktoś mnie może zdradzić, czy nie i wtedy wybaczę, czy nie. I jakie mam swoje granice, ale jak ktoś zdradza, to nie znaczy, że już mamy wieszać na nim po prostu psy najgorsze i nagle dzieci nastawiać i tak dalej przeciwko, no bo to jest niedojrzałe, no to jest po prostu niedojrzałe. Ktoś podjął taką decyzję, to ponosi konsekwencje, czyli dla przykładu, jeżeli ty nie akceptujesz zdrady, no to ponosi konsekwencje osoba zdradzająca, że się rozstajecie i tyle. Pytanie, czy jak wchodzisz w różne batalie, to czy nie dlatego, że cię nie stać, albo że czuje się twoje ego urażone, ale co ma do tego twoje ego, nie? Jeżeli dajesz się miotać ego, no to też świadczy średnio o twojej dojrzałości, bo to, że ktoś ciebie na przykład zdradził, to nie świadczy o tobie, tylko o tej osobie. To ta osoba ma problem ze sobą, że potrzebuje takich bodźców, a nie ty masz problem ze sobą, nie? Czyli to nie jest o tobie. Zdrada czyjaś nie jest o tobie. Oczywiście może być tak, że trzeba wyciągnąć jakieś wnioski z tego, bo być może czegoś nie dostrzegasz, nie zauważasz i ktoś naprawdę bardzo starał się zbudować ten związek, ale po prostu już się poddał. No ale to też nie usprawiedliwia tej osoby, bo mogła odejść wcześniej, chyba że to jest takie wołanie o uwagę. Tak czy inaczej, Jakby porządkując to, chodzi o to, że trzeba być świadomemu, świadomą. Każda osoba powinna być świadoma, może tak będzie łatwiej odmienić. <laughs> Każda osoba powinna być świadoma, czego chce, dokąd idzie, jakie ma kryteria tej oceny, że to jest fajne życie lub nie, na czym się kieruje i pamiętając też o tym, że my się zmieniamy. Każdego dnia rodzimy się na nowo, umieramy i rodzimy się na nowo. I to, że ktoś dzisiaj chce tego, a za miesiąc może będzie chciał czegoś innego, to też jest okej. Ty dzisiaj chcesz czegoś, ale za miesiąc, albo za dwa, albo za pół roku, albo za 5 lat możesz chcieć czegoś innego. I to nie znaczy, że wtedy kłamałaś, kłamałeś. To znaczy, że się zmieniłaś, zmieniłeś, masz do tego prawo. I druga strona dzisiaj może ci obiecywać różne rzeczy, albo może z tobą mówić, że jest najszczęśliwsza na świecie i chce spędzić z tobą całe życie, a potem może jej coś pyknąć w głowie i może zmienić zdanie. I to też nie znaczy, że kiedyś kłamała. To znaczy, że po prostu dzisiaj potrzebuje czegoś innego i coś jej odpaliło w głowie takiego, że po prostu nie czuje się już szczęśliwa, szczęśliwy, nie? W tym, czym jest. I to jest okej. Popatrz, do czego wszystko się sprowadza. Tak naprawdę do świadomości, do czego się chce na poziomie wartości, na poziomie stylu życia, na poziomie różnych rzeczy. Dwa, do wysokiego poczucia własnej wartości, że to, co inni robią, my tego nie zabarwiamy sobą, my tego nie przekładamy na siebie, bo to, co inni robią, świadczy o nich, a nie o nas. To, co no, oczywiście trzeba wyciągać też wnioski z pewnych rzeczy jak najbardziej i trzeba się też korygować, bo to nie chodzi o takie ślepe uwielbianie siebie, tylko o taką mądrą, mądre, zdrowe poczucie własnej wartości, że ja znam swoje mocne strony, że ja znam swoje obszary rozwoju, a jednocześnie w tej świadomości siebie ja wiem, czego chcę, czego nie chcę, ja wiem, co chcę zmieniać, czego nie chcę zmieniać, ja wiem, jakie mam standardy zachowania i oczekiwania od otoczenia i daję otoczeniu decydować, albo ci moje standardy odpowiadają i idziemy w tym samym kierunku i jest nam fajnie, albo ci nie odpowiadają, idziemy w innych kierunkach i to też jest okej, to też jest okej. Natomiast, czyli trzeba wiedzieć, czego się chce, trzeba mieć dojrzałość emocjonalną, wysokie poczucie własnej wartości, żeby ego nami nie szarpało i trzeba mieć wolność finansową. Dlatego, że jak nie mamy wolności finansowej, to nieraz później właśnie zaczynamy panikować, nie? Bo później takie decyzje, jak ktoś ma wolność finansową, jak nie jest uzależniony od drugiej osoby, to się nie boi, że ktoś odejdzie. No bo czemu ma się bać? Jeżeli ktoś ma wysokie poczucie własnej wartości, to druga osoba jej nie określa. Czyli to, czy ja jestem w związku, czy nie jestem w związku, nie określa mnie, tak? To tylko mówi jedno, czy jestem w związku, czy nie jestem w związku. Kropka, nie? A drugie, no to jeżeli ktoś ma Ma pieniądze i nie ma tego problemu z ego, że muszę być w związku, bo co inni pomyślą, tak? Czyli niby stać mnie, żeby żyć samodzielnie, ale co inni pomyślą, będę wyklęta na dzielni, będę uważana, że jestem taka, siaka, owaka, no to muszę być, byleby był, byleby nie bił i nie pił, ale byleby był, nie? Czy whatever. No to też świadczy o tym, że mamy poczucie zaburzone własnej wartości, nie? No albo nas nie stać, nie? Czyli jak nas nie stać, no to wtedy często tolerujemy nie takie standardy, nie takie zachowania, zapominamy o tym, co jest dla nas ważne, zapominamy o tym, czego chcemy, nawet nie zadajemy sobie pewnych pytań, bo jesteśmy podporządkowani. Jesteśmy podporządkowani. Czyli trzy takie obszary, nad którymi warto popracować, jeżeli chce się faktycznie żyć swoim życiem, tak? Też taki cytat, który ostatnio używałam, gdzieś chyba w jakiejś rolce pisałam. Jeżeli chcesz mieć swoje życie, to musisz mieć swoje pieniądze. Proste, nie? Czyli trzy ważne aspekty. Po pierwsze, musisz wiedzieć, czego chcesz. Po drugie, musisz mieć wysokie poczucie własnej wartości, które zależy tylko od ciebie, a nie od nikogo innego. Po trzecie, musisz mieć wolność finansową po to, żeby decydować serduchem, a nie finansami. I wszystkie te trzy obszary możesz ze mną przepracować. I ja w opisie daję Ci linki, co mam na myśli dokładnie do każdego obszaru, czyli do określania swojego celu, miejsca drogi, do budowania wysokiego poczucia własnej wartości i do budowania swojej niezależności finansowej. I to jest w opisie. Tymczasem pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Akurat dzisiaj nagrywam w Villamorze. Bardzo piękne biuro mam. To jest jedno z takich rzeczy, że ja mogę sobie właśnie powolnie gdzie chcę, bo akurat chciało mi się ponagrywać z innym otoczeniem niż. I do zobaczenia w następnym nagraniu. A jak jeszcze nie subskrybujesz, a uważasz, że cenne treści to mogą być do budowania Twojego życia bardziej, to zapraszam Cię do subskrypcji i do podzielenia się tym kanałem z kimś albo z osobami, którym dobrze życzysz. Buziaki!